Takie oto łapacze snów możemy wykonać w domowym zaciszu. Na nasz pierścień, który został wcześniej wycięty z tektury, nakładamy teraz włóczkę. W tym celu musimy zawiązać pędzełek na naszym pierścieniu. Po zawiązaniu przystępujemy do owijania pierścienia. Pamiętajcie, tutaj włóczka musi być jeden na koło drugiej, czyli nie może być widać za bardzo naszego pierścienia. Po zawinięciu naszego pierścienia musimy tutaj związać, żeby nam się nie rozpadł. Czyli wiążemy włóczkę na słupełek. Nie ucinamy tej włóczki, co nam została, gdyż będzie on tutaj nam służyła do powieszenia. Czyli teraz tak, przygotujemy sobie następną włóczkę. Tu może być dowolny kolor. Ja w tym momencie użyję sobie koloru różowego. I tak samo zawiązujemy sobie tutaj supełek.
Po zawiązaniu już supełka przystępujemy do dekoracji środka. Czyli przekładamy włóczkę z tyłu za naszym pierścieniem, następnie do przodu i pomiędzy tutaj naszą włóczką, tworząc w tym momencie tak jakby pięciokąt. Czyli idziemy tu z tyłu, przekładamy z przodu i tutaj sobie tworzymy taki supełek. Za pomocą włóczki robimy właśnie kształt przypominający pajęczynę. Jak widzą Państwo, wyszedł nam pięciokąt. Następnie przechodzimy tutaj do tego sznureczka, czyli przekładamy go i tworzymy pędzełek mniej więcej w połowie naszej linii. I robimy tak z każdym bokiem. W tym wypadku, jak tu mamy dwa sznureczki, łączymy je razem i przekładamy tak samo naszą włóczkę. W tym momencie powstała nam gwiazda. Na tym nie kończymy, idziemy dalej, czyli następnie ten sznureczek przedzielamy tak samo na pół jak wcześniej. Proszę pamiętać, nie możemy opuścić żadnej niteczki, żadnego tutaj sznureczka. Jak opuścimy, nie wyjdzie nam rozgwiazda tutaj. W tym wypadku tak samo łączymy dwa sznureczki razem. Proszę, to już jest nasza gotowa gwiazda. Czyli tutaj musimy zawiązać supełek. W tym wypadku możemy sobie uciąć troszkę włóczki, żeby nie było tak dużo. I tu zawiązujemy. Nadmiar naszej nitki ucinamy. Tak właśnie wygląda już gotowy łapacz snów. Jeśli Państwo mają ochotę, można dodać sobie również włóczkę na samym dole.